Jak zacząć pracę w kursie Społet? Kurs dostępny jest pod adresem www.spoletkurs.pl. Logowanie. Kliknij w Rozpocznij kurs. Aby dostać się do zasobów kursu, masz do dyspozycji dwie opcje logowania. Jeżeli jesteś pierwszy raz na stronie, możesz zalogować się jako gość lub założyć konto na platformie kursowej. Jeżeli zakładasz konto, dane do logowania zostaną przesłane na podany przy rejestracji adres mailowy. Sprawdź folder spam, jeżeli takiego maila nie będzie w Twojej skrzynce odbiorczej. A w razie problemów możesz napisać na adres kontakt@spoletkurs.pl. Jako zarejestrowany użytkownik, użytkowniczka będziesz miała okazję śledzić swój postęp w kursie, a na jego koniec uzyskać certyfikat potwierdzający udział. Profil użytkownika. Jeżeli masz już konto na platformie kursowej, możesz uzupełnić swój profil o zdjęcie i kilka informacji o sobie. Napisz kilka słów o sobie w polu opis oraz dodaj zdjęcie. Praca w kursie. Kliknięcie przycisku Rozpocznij kurs doprowadzi Cię do zasobów kursu, w którym możesz rozpocząć pracę. Po lewej stronie masz do dyspozycji spis treści kursu. Zacznij od wprowadzenia. Po każdym module czeka na Ciebie wyzwanie do zrealizowania. Przejście poszczególnych modułów kursu i wyzwań uruchamia dostęp do kolejnych elementów. W każdej chwili możesz śledzić swoje postępy na pasku ukończenia, który jest dostępny poniżej spisu treści. Oznaczenia statusu ukończenia modułów i wyzwań. Niebieski. Moduł Wyzwanie niedokończone. Zielony. Moduł Wyzwanie zaliczone. Pomiędzy poszczególnymi stronami można poruszać się przyciskami. Certyfikat. Po ukończeniu wszystkich modułów i wyzwań pojawi się opcja pobrania certyfikatu. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kurs.